Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, musiałam mieć drugą próbę, bo za pierwszym razem tak się wydarłam wam do mikrofonu, żebyście mnie wszyscy znienawidzili, ale słuchajcie, dzisiaj bawimy się w giereczkę taką, że Michał nam przygotował parę różnych log, logów, log, logotypów firm i mamy cztery,
Logotypów.
Które są znane.
które są znane i myślę, że wy będziecie wiedzieć. I jedno jest prawdziwe, inne są fałszywe i my musimy zobaczyć, bo musimy odgadnąć, które jest prawdziwe. Dobrze wytłumaczyłam, czy nie wytłumaczyłam dobrze? Bo ja się sama, za, sama się zamotałam.
Raczej dobrze.
Sami zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Czy możemy prosić o pierwsze logo, ale zanim przejdziemy, pamiętajcie o łapce, subskrypcji e, i dajcie znać, ile wy e, zgadniecie log, logów, log, logotypów.
Piszcie w komentarzach.
O, widzicie? <laughs> Nie mogę tego wymówić. Dobra, Michał.
Możemy zaczynać, dobra. Mam tutaj czapeczkę.
A...
Kobiety mają pierwszeństwo, co nie? Tak jak powinno być.
Okej. A, czyli to jest na razie jedno logo, tak?
Jak jedno? Tu jest sześć i wybierasz sobie jedno, no.
A, i ty dasz mi resztę?
I ja przyniosę ci te, to, co wybierzesz, no.
Fałszywe. Okej, to ja wybrałam. Aha, bo tu na karteczkach napisane.
Tak, tak. Pokaż.
Messenger, ej, to będzie proste, Messenger.
Od razu
Chyba.
To jest najprostsze chyba z tych wszystkich.
takie proste tak była.
No i dobrze.
Dobra. Proszę ba...
A i kto, kto zgadnie pierwszy, czy...
Nie no, ty, ty swoje.
Ty wylosowałaś, ty musisz swoje zgadnąć.
Aha, każdy swoje, dobra.
Tak, wybierasz, nie zgadniesz, to...
Dokładnie rozłóż.
O kurde, ty teraz nie wiem. To na pewno nie. Ty dużo tego wylosowała, ty. O kurczę, ej, mam mindfucka teraz. O Jezu, nie wiem. <gasps> O nie! Ty, bez kitu. O Jezu, jakie to jest logo?
To jest najprostsze.
Ty, nie mam pojęcia. Ej, przed chwilą przecież używałam Messengera.
Ja już chyba wiem. To jest właśnie tak, używamy tego na co dzień, ale nie patrzymy na ikonki.
Ej, dobra. To nie, to nie, to nie, to nie. To w ogóle co to za ptaszki? To.
Nie, no przecież ty już...
To nie to.
Przecież to jest,
To nie to? To co ty
To...
to jest to.
gadasz? Co ty pierdzielisz?
Zobacz. Przegrałaś.
To jest to.
Czekaj.
Tutaj
<gasps> Bez kitu, Messenger ma taki ten? Nie, to jest to!
Nie, bo to ma białe dookoła, a nie niebieskie, widzisz?
No tak, ale...
W sumie u ciebie, ale to u ciebie bardziej w iPhone'ie tak, co nie?
A ten ma taki sharp.
Czekaj.
To jakim cudem nie
To nie
To jest ta
zgadłam?
jest to na pewno, bo on nie ma dwóch.
emotka. Pokaż na iPhone'ie u siebie. Czekajcie. Widać? Trochę
Ty, że ja nie zgadłam takiego...
Ja też mam obwódkę, ale jest to samo, tak?
jasne, ale, ale widać, no. O, u Tokara będzie lepiej widać.
Ale wstyd.
Tak, mamy. Dobra, to jest ta emotka, Kamila nie zdała.
Ale wstyd.
Kurde, najprostsze ty.
Na co dzień używam Messengera.
A jeszcze, jeszcze patrzysz później aplikacją. Nie patrz.
Ty, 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 co ty robisz?
Nie ma tak, oszustko.
Ej, yy, czapeczka.
Tokar mistrz powraca, wygrywam ten challenge.
Tokarius, jedziesz.
Ej, ale mi głupio teraz.
Dawaj, liczę na ciebie. Kamila Messengera nie zna.
Ja mam Counter Strike. Counter Strike jest.
Dobra.
Ej, podoba mi się to.
Counter Strike jest.
Fajne to jest.
Ja bym drugą serię z tego zrobił, jak to, jak to dobrze wypali, ludziom się spodoba. Dobra, Tokar. Ta gra, każdy ją gra od no, dziesiątek lat.
Ale to, za, to pisze Counter Strike, ale jaki, co nie?
No właśnie.
Ja gram od dwudziestu parę lat, no to chodzi o najnowszego.
O którego odcinku?
O najnowszego, dobra.
O co? Ej, to czaty, znaczy czaty, Boże, tak się przyzwyczaiłam, że to jest czat. Dajcie znać, kto tutaj z was gra.
O Jezus, i patrz. Patrz, i to, to już nie będzie łatwe, co nie? No bo...
Proste, chyba. Chociaż ja nie mówię nic, bo ja nie zgadzam.
Proste. Ja tak opowiem.
Czekaj, i, to, to, Tokar, ty powiesz i ja zanim powiem, który jest prawdziwy, to Kamila niech powie, bo,
Dobra.
Dobra.
bo ona codziennie streamuje z C S A na Facebooku, wcześniej na YouTubie, jeszcze wcześniej na Twitchu.
A.
Jakby ten C S powinna dokładnie wiedzieć co i jak.
Bo ja ogólnie miałem powyjaśniać, ale jeżeli tak będzie, no to będę mówił, nie będę mówił, tylko przypatrzę się.
Nie no, może wyjaśnij, bo i tak mam swój typ, jak możesz mnie
Tak,
Tak, już masz?
powiedzieć, no.
tak, możesz mówić, no.
Ogólnie to na pewno odpada, no bo to tak mi się wydaje, że to chyba jest C T, to jest yy, T T, czyli antyterror, antyterroryści, terroryści, to są po prostu loga drużyn, więc to dla mnie odpada. Ale to, to mi się wydaje, że to było podobne w jeden szóstce. To było chyba ogólnie w kreatorze, więc ja daję na to, to jest go.
O Jezu, to ja teraz już nie wiem, jednak nie chcę głosować.
Czyli dajesz, to jest twój wybór.
Tak.
Dobra, a Kamila, ty?
Ja chciałam dać to, ale nie, nie wiem, teraz nie, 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 pewnie nie zgadłam.
Dobra, Kamila zgadła.
Zgadłam?
Zgadła?
Ha,
<laughs>
Ej, jest!
co to jest totalny fake jakiś, ktoś to zrobił w Photoshopie <laughs> jakiś.
Tak? Ale...
Nie, tak od razu to był mój typ.
I to, to też jest jakiś totalny badziew. To jest Tero, to jest C T, takie dobrze powiedziałeś, no.
A...
A to jest logo, tu pisze Counter, logo Strike.
Ja bardziej myślałem, że to. A, a bo to, to, ale to chyba nie jest najnowszy, jak powiedziałeś, bo to jest najnowszy, ma pomarańczową ikonkę i jest cały ten.
To jest, to jest jeden, to... Nie, to jest najnowszy.
To nie, tak?
No, ale w środku, ale ma kolor pomarańczowy.
Pomarańczowy i jest kwadratowy chyba.
Ale w środku ma to.
A, no to jeżeli, no to możliwe.
Tego, tego, tego.
Dobra.
Ej, czyli mi się liczy punkt?
Słucha. Nie.
Nie.
Jak to nie?
Nie.
Bo to moje było.
Na razie macie remis.
Eee...
Ale jesteście cieniasy, wiecie? Ja myślałem, że będziecie zgadywać, a to kurczę.
Ale ja nie gram w C S a.
Widzowie pewnie zgadną.
Widzowie jak zgadli wszystko najpewniej.
Piszcie jeden, czy piszcie, który wam pasuje. Gucci.
No Gucci, Kamila, teraz każdy
Ja się...
O!
kupuje buty po dwa koła z Gucci.
A ty jesteś youtuberką, co
Ale wstyd.
Ty jesteś tutaj moda, fashion, to jakby to musi być.
nie? Wejdźcie sobie na Instagrama. A, to poczekam, aż kamera na mnie wejdzie.
To jest bardzo proste, słuchaj.
Nie tam spadnie.
Tutaj masz, proszę.
Wejdźcie sobie na Instagram Kamili i zobaczcie, jaka to jest markowa.
Ale ja się nie znam na Gucci. O! Czy to Gucci?
<laughs>
Tutaj mamy pierwszy,
O, ale to już widzę, że to jest ciężkie.
drugi, trzeci.
O! To jest to, na bank. No ja się nie znam, bez kitu, nie?
Czekaj i tak odajmy. O, coś takiego, żeby było good.
Nie no, ja obstawiam, że to jest na bank ten. To jest moja odpowiedź, nie, nie żartuję. Nie wiem.
Sobie tak odrzucaj. I może wytłumacz, co to wszystko jest, co nie?
Ja się nie znam.
Kamila, no każdy teraz Gucci kupuje.
Ale nie ja, ja mam gdzieś Gucci. Ja nie jestem Gucci Sruci, no.
Słuchaj, współ...
Kamila tylko Louis Vuitton.
już nie dostaniesz współpracy przez to.
<laughs>
Wytnijcie to. Nie no, nie mam pojęcia.
To mi się kojarzy i to mi się kojarzy, to nie. To dałabym, albo to.
I myślę, że dobrze chyba.
Ani to, ani to, ani to, ani to. To.
To? A ja bym
Serio?
Tak.
obstawiał na to albo na to właśnie.
Ja się nie znam. Xiaomi.
To jest, czekaj.
Xiaomi z tym Gucci.
To jest Olimp Olimpia w ogóle.
To jest Chanel.
O właśnie, no.
Tak?
No.
A to jest, nie wiem, jakaś marka, nie, nie mam pojęcia, co to jest.
To Chanel jest?
To jest Audi, tu olimpijskie T T.
Mogłam dla beki zagłosować na Audi, nie zrobiłabym sobie wtedy wstydów, tylko by się wszyscy śmiali.
Oj.
Ale jesteśmy cieniasy.
Jak można Gucci nie znać? I ty też, Tokar?
O Boże!
Ja nie, nie stać mnie na Gucci, więc... Ja nawet, ale ja nawet na to nie patrzę!
No ale w, ale w podróbach chodzisz.
Ja nawet na to nie patrzę! Na, na podróby też mnie nie stać, no.
Ej, wiecie co? Ja myślałem, że wy się modnie ubieracie, ale to jest no, porażka, porażka na razie.
Dawaj, dawaj, nexta, bo mnie ciekawi.
Dobra.
Właśnie, teraz ja.
Gotowi? Kolejna runda, dawaj, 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 dawaj.
Kolejna runda.
Eee, gdzie na ziemi to zrzucasz, ty?
I tak nie dałaś rady, więc...
No, ale to nie na ziemi, panie.
Superman!
Superman, dobra, to będzie taka runda bonusowa. Odgadnij, który jest prawdziwy.
Ojeju. Naprawdę? Aż tyle?
O kurczę.
Ja pierdzielę.
Słuchaj, każdy wie, kto to jest Superman.
Nie mam...
Tak, każdy wie, ale ja na przykład, ja już dużo odrzucam na przykład stąd, bo nigdy nie było zielono-żółte, tylko że są na przykład ta S K, o ta jest cieńsza od tej, co nie?
Nie mam pojęcia, ja bym się poddała.
I to są takie drobiazgi.
No, to nie do odgadnięcia.
Na pewno jest to, na pewno jest, ałaj.
Powodzenia.
Bolało. Worot, ty wiesz?
Ja wiem.
To powiedz mi.
<laughs> No to weź powiedz.
Nie dasz rady, nie dasz rady.
Ja tutaj wam wrzucę z boku jakby tą tablicę, bo to ciężko.
Dobra, no strzelaj!
Niech będzie, że obstawiam ten.
I wiesz co?
Dobrze, to jest dobre.
Trafiłeś.
Yeah! jeden zero!
Serio?
E, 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 e.
A ja też tak myślałam, że ten.
A wiesz dlaczego?
Czemu?
Bo wszystkie są prawdziwe.
Jak to wszystkie?
Tak? A.
Wszystkie te loga kiedyś pojawiły się, czy to w komiksach, czy w filmach, czy w jakichś crossach.
Ale podpych. Ej, to czemu ja nie wylosowałam tej kartki, ty?
Aha, to powiedział, że a dla jaj bym powiedział sobie, a to? To bym trafił.
Tak. Znaczy z tego, co wyczytałem, jak ściągałem tą planszę, to no tak napisali, że wszystkie te loga y, są prawdziwe.
Dobra, ale daj mi losować, bo już bym chciała, ty sobie sprawdza, ty mi daj już.
Tak, ty sprawdzaj, a Kamila ma tutaj jeszcze karteczkę.
Może też są takie proste ten.
Pokaż.
Bicy, no kurczę, no.
Bicy.
To jest proste, ale nie zgadnę, no.
Ty, ale patrz, ogólnie bym wygrał. Bo tylko, że tu jeszcze czarna obramówka, a tak nie ma takich.
No.
Ale jest to samo. Więc ogólnie gdyby chodziło najnow-, nawet o e, najbardziej najnowsze, no to i tak bym miał punkta.
No, no.
Dawaj, dawaj, dawaj te, te bicy.
Dobra, dajemy dla Kamili. Ty schowaj Supermana już, to też.
Co to jest?
Bitsy, te słuchawki.
A, a Kamila używała ich chyba, co nie?
Tak.
Ukradli mi je!
Na Malcie zakosili.
Złodzieje jedne. E, przepraszam cię bardzo, to jest Vodafone, to jest Sprintest, to nie wiem co to jest. E, to jest to.
Pa, jak leci ty. To jest to.
Jest!
Po jeden.
Jest!
A, wyremisowała.
Dobra. No, teraz poleciałam.
Czekaj, ale sam się muszę upewnić na sto procent, bo jeden to jakiś Bebo czy Bebio, a drugie to jest y, Bicy.
Czekaj, napiszę znowu.
Nie, to na pewno są bitsy.
Weź zobacz. Też mi się zdaje, na bank to są Bicy. Dobra.
Ale jak szybko wyremisowała do mnie.
Słuchajcie, i to z tego powodu, że macie remis
Finałowa runda?
To jest decydujące.
i została jedna kartka, więc przekręcacie to i razem zgadujecie, tak?
A, kto pierwszy?
Kto pierwszy?
A.
Ostateczne starcie.
Ale to weź zobacz, co to jest, na spokojnie.
No to musi to... <laughs> Co to jest?
H M.
A! Ale tylko, że...
A ty, a ty M H, W H, W H.
Nie bucha.
Boga tak patrzę, co?
H M, ale to będzie proste. Kto pierwszy po prostu, co nie?
Tak? To pierwszy, czy...
Tak, kto pierwszy.
To może zrobimy tak, bo tutaj jest taki mały trik. Wybierzcie trzy loga w kolejności, jakie miało H M od początku istnienia.
Po jednym.
No, bo ja wiem, bo mnie to interesowało.
No to my musimy zgadywać. To w sumie to może być spoko. Musimy zgadnąć, jak nie zgadniemy, no to po prostu nie mamy punkta i remisujemy.
No.
Odcinek e, historyczny ogólnie i teraz dowiecie się, jak H M miał w logach od początku do...
Hannes.
To chyba się nie dowiecie. <laughs>
Układasz sobie?
Ja pierwszy?
Tak. Tak. I tutaj mamy te trzy. H M.
A to czekaj, jak ja mam zrobić? Ja też wiem, co ja chcę.
To sobie ustawić tak, jak będziesz chciała. Y.
No ale to se możecie mówić, bo...
A, a, bo... A, bo ty i tak nie, i tak jeszcze nie...
No bo nie jest pewne, że Tokar powie tak
Dobra, no.
Ogólnie sobie to daję jako pierwsze, bo to jest w ogóle jakaś inna nazwa.
samo.
Później ją pewnie zmienili na y, H M. Tak o było. Później... Nigdy nie grałeś w H M.
<laughs> Ale mówiłeś takie proste na początku. <laughs>
No dawaj, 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 bo ja też chcesz powiedzieć moje.
Myślałem. Dobra, jak będzie tak, tak i tak.
Ale to trzy, tylko trzy są
Nie, ale tylko trzy są dobre.
A, tylko trzy mam.
dobre.
Tylko trzy są prawdziwe.
A, dobra. Ja myślałem, że mam wszystkie w kolejności ustawić.
Nie, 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 trzy tylko.
Trzy. Wiem, że było takie, było takie, ale tego to ja nie widziałem nigdy. Dobra. Tak o będzie na pewno. Tak, tak. Dobra, ale Hannes czy Hannes, Hajem, coś tam ma. To ja bym dał tak o.
Dobra.
I ja też bym tak dała.
Ty też byś tak, Kamila, dała?
No.
Żadne z was nie zgadło. To odpada, to idzie tak i to idzie tak.
Przecież było tak też.
Było takie logo chyba. Tylko dobrze pamiętam.
Nie, tak jest.
A takiego nie było?
Było na czerwonym też kiedyś.
A może było kiedyś?
Aż sprawdzę. Ojejku.
No na tych trzech, co ja patrzałem, to były te.
Mi się wydaje, że... No ja myślałam, tak myślałam właśnie, że to jest od tego, potem zmienili na to.
Mhm.
Tak? A ja o tym w ogóle nie myślałem, bo to jakieś dziwne.
Ale potem tak pomyślałam, że jednak może nie, bo to myślałam, ko- kojarzyło mi się z jakimiś parówkami czy coś.
Znaczy takie oficjalne główne. Te możliwe, że były jakieś takie, wiesz, robili sobie raz na jakiś czas wzmianki.
No, no, no.
Pam, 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 pam.
Czyli co? Czyli remis.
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 Zaimponowałaś mi. Że ściągnęłaś ode mnie loga.
Powiedziałabym to samo, ale... Ale nie powiem.
Dobra.
Dobra, moi.
Tym, tym oto miłym akcentem.
Ty, ale odcinek mi się podobał.
Podobał.
O...
Jeśli wam się oczywiście też podobał, to piszcie w komentarzu, dawajcie znać. E, I może zrobimy drugą część, jeśli bylibyście chętni i wtedy będą trudniejsze loga. Tylko wtedy się na, na to przygotuję.
A ja nie. Bo tak jest lepiej.
Będę się uczyć log.
Ale zachęcam was do zostawienia jeszcze łapki w górę oraz, oraz subskrybera tam na dole poniżej czerwony, niech zamieni się na szary.
Uuu.
Niech będzie tak samo czerwona jak to.
I... Tak, dokładnie. A lajka zostawcie czołem.
Dobra, trzymajcie się, cześć.